Proszę Państwa, zbliża się rozliczenie naszego P I T u za dwa tysiące trzynasty rok, dlatego namawiam Was wszystkich. Przekażcie jeden procent swojego podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego. Dzięki tej kwocie wiele osób będzie miało uśmiech na twarzy, wielu osobom będziemy mogli pomóc. To nic nie kosztuje, to tylko wskazanie w odpowiedniej rubryce w picia. To jest bardzo ważna sprawa. Dajmy kawałek serca drugiemu człowiekowi. Ja wierzę, że dobro zawsze do nas powraca i namawiam wszystkim. Przekażmy jeden procent podatku na organizację pożytku publicznego. Jest cała, e, cała paleta różnych możliwości, różnych organizacji w waszym miejsc, mieście, w naszym województwie, w naszym powiecie, gminie, więc naprawdę warto, warto pomóc potrzebujących. Wszystkiego najlepszego i gorąco zachęcam. jeden procent podatku dla potrzebujących.